Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was filmik informacyjny dotyczący mojego Q&A, które będzie już jutro o godzinie 13:00, na godzinę 13:00. Pamiętajcie, mądre pytanie przede wszystkim, a nie głupie. Zero hejterów, zero polityki, zero wymyślania nie wiadomo czego, zero pytań o intymne rzeczy, zero pytań o politykę, zero pytań o hejterów, zero pytań o złych ludzi i w ogóle o wszystkim, co ma związek z tymi rzeczami. Więc zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi do ponad 89 łapek w górę, dobijcie mi centrum subskrypcji do ponad 10 tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz słuchajcie, macie mi napisać tutaj mądre, przemyślane, trudne pytania. Wymyślajcie mądrze, a nie głupio. Komentujcie i subskrybujcie dalej moje poczynanie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. Na przykład pytania o piłkę nożną, o Lewego, o Igę Świątek, o Huberta Hurkacza, o stan na przykład Roberta Lewandowskiego, o stan Hubiego, albo na przykład Kamila Majchrzaka, lub o motoryzację, o super ludzi, o różne zabawki, na przykład o Wojanka, o różne ciekawe gry na komputer lub na telefon, o McDonald's, o KFC, która sieć fast foodowa jest najlepsza, które marki słuchawek są najlepsze, które zegary są najlepsze, które zegarki na rękę są najlepsze, które marki butów są dobre i tak dalej, i tak dalej. Więc zapraszam was na jutro na godzinę 13:00 do Q&A, na Q&A moje. I tutaj pod tym filmikiem wymyślajcie mi mądre pytanie, a nie głupie. Komentujcie i subskrybujcie dalej moje poczynania na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka informacyjnego dotyczącego mojego Q&A, która będzie już jutro o godzinie 13:00. To wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia. Pa, pa.